Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, kolejne typy z tak zwanych znalezionych w sieci. Pamiętajcie, to jest test, eksperyment, bawimy się. Wyszukuję w całej sieci, że tak powiem w cudzysłowie, jakieś bardzo ciekawe typy, jakichś naprawdę bardzo dobrych typerów. Do tego korzystam z bardzo dobrych programów, różnych, różnistych i na tej podstawie wybieram Wam przeważnie na jeden dzień jeden taki mecz, który według w mojej ocenie nadaje się, żeby go Wam podać i tak jak mówię, ma on jakieś tam podstawy, że nie jest, że tak powiem, wybrany z tak zwanej D. Słuchajcie, typ na dzisiaj mamy 7 kwiecień, za chwilę, bo mnie pytacie też wiele razy, za chwilę nagram odcinek i podam Wam typy na Ligę Europy, Ligę Konferencji i na wszystkie inne puchary. Zaraz zobaczycie, jak to się będzie odbywało i jaki będzie wynik końcowy, bo sam jestem bardzo ciekawy. Ale wracając do znalezionych w sieci, słuchajcie, pierwszy typ na 8, dzisiaj mamy 7, to pierwszy typ, jaki znalazłem, to jest na 8 kwiecień, na piątek. Słuchajcie, kurs nie powala, ale według ekspertów w tym meczu nie ma innej opcji jak wygrana Pogoni Szczecin. Więc pierwszym typem na 8 kwiecień jest Pogoń Szczecin Wisła Płock. Gramy na wygraną Pogoni, z tego co mi tam mignęło przed oczami 1,52 w STS-ie, zaraz sprawdzimy. Tak, 1,52 w STS-ie, 1,55 jeszcze można znaleźć w Fortunie. Niektórzy z tych ludzi, którzy grają Ligę Polską, nawet potrafią w tym meczu grać na -1. Ja podaję typ na zwycięstwo Pogoni Szczecin po kursie 1,55, niech to będzie w Fortunie. Słuchajcie, drugi mecz, jaki udało mi się znaleźć, to będzie kolejny dzień, czyli 9.04 i to będzie sobota. Daleko nie musimy szukać. Interesuje nas mecz Aston Villa Tottenham Hotspur. W tym meczu, słuchajcie, ja podaję Wam typ. Wygra Tottenham, ale z opcją Draw No Bet. Dlaczego? Ano dlatego, słuchajcie, ponieważ bawię się 20 lat w to i wczoraj miałem Wam podać Odrę Opole, ale nie jestem do końca, jak to w sumie nieważne. Dobra, generalnie widząc kursy, słuchajcie, na dwójkę, to nie to, że jest jakiś wysoki kurs czy coś, no ale ja obserwuję pewne ruchy kursów i tak dalej i wiem, że akurat jak idzie tutaj pół do góry, Nie do końca mi się to podoba. Właśnie tak samo wczoraj było z tą Odrą Opole. Miałem Wam podać Odrę Opole, ale tamte kursy były kompletnie nielogiczne na jedynkę, więc dlatego bałem się, że może wpaść jakiś remis. No i gdybym podał, to akurat wpadł w 92 minucie remis. Odra bodajże wygrywała cały mecz, a skończyło się 1-1. Także zabezpieczamy się w bukmacherce, żeby mieć zielone kuponiki, żeby wygrywać kasę, a nie podniecamy się, jak ja to nieraz mówię, niezdrowo jakimiś tam kursami. Także moja propozycja, słuchajcie, w tym meczu Aston Villa Tottenham to jest wygrana Tottenhamu, ale absolutnie z opcją Draft No Bet w STS-ie po kursie 1,65. Kolejnym typem, słuchajcie, to już będzie 10.04. Kolejny typ, jaki mam tutaj zapisany, to będzie mecz znów z polskiej ekstraklasy tak zwanej. Bardzo mi się to podoba, że to jest taka ekstraklasa i to jest ten mecz. Wisła Kraków podejmuje u siebie Górnika Zabrze i powiem Wam tak, znów eksperci, którzy grają ten mecz, typerzy, od których, że tak powiem w cudzysłowie, zapożyczam ten mecz, grają na bezczelnego Wisłę Kraków na jedynkę. Ja, nauczony 20-letnim doświadczeniem, znów rekomenduję Wam w tym meczu zagrać Wisłę Kraków, że wygra, ale również z opcją Draft No Bet, czyli remis nie ma zakładu. W przypadku, gdyby stało się tak, że będzie remis, po prostu dziad zwróci Wam pieniądze. Jeśli się połaszczycie na ten kurs 2,60 czy coś, wpadnie remis, no to wtedy niestety dziad będzie się cieszył, a Wy stracicie swoje ciężko prawdopodobnie zarobione pieniądze. Więc ja zawsze w bukmacherce wolę się zabezpieczyć i w tym przypadku również Wisła Kraków, Górnik Zabrze. Ja Wam podaję mecz. Wisła Kraków wygra mecz z opcją Draft No Bet. Zobaczcie, idealnie po kursie 1,96 w Fortunie. Mistrzowski kurs, świetnie poszedł do góry, także nic, tylko grać. Słuchajcie, to na tyle, a za chwileczkę zrobię taki humorystyczny, podkreślam, humorystyczny odcinek, w którym wytypujemy wspólnie razem wszyscy wyniki Ligi Konferencji, Ligi Europy i wszystkich tych innych pucharów, w których tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, co się może zdarzyć. Ale to już za chwileczkę. Zapraszam do obejrzenia, do skomentowania i wszystkiego dobrego Wam życzę, wysokich wygranych i pamiętajcie, po raz enty to powiem, nie dawajcie się nabierać na puchary. Trzymajcie się, hej!